Hej kochani, mam dla Was nowe kroczki, które będziecie mogli poćwiczyć. Najpierw pokażę Wam w tempie, jak one wyglądają, a potem zrobimy to bardzo, bardzo wolno, ok? 5, 6, 7 i mamy raz i 2, 3, 4, 5 i 6, 7 i raz i 2, 3 i 4, 5, 6, 7, hop. Ok? A teraz zrobimy sobie troszkę wolniej. 5, 6, 7, mamy raz i 2, 3, 4, 5 i 6, 7, 8. Z tego miejsca robimy sobie criss-cross prawo, hop i dotykamy lewej nogi i na odwrót, hop, ciach. Z tego miejsca robimy box step. Hop, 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 hop. I tyle. Ok? Jeszcze raz w tempie 5, 6, 7 i raz i 2, 3, 4, 5 i 6, 7 i raz i 2, 3 i 4, 5, 6, 7, hop. Ok? I jeszcze na koniec zrobimy sobie tyłem, żebyście też mogli sobie w ten sposób poćwiczyć. 5, 6, 7 i raz i 2, 3, 4, 5 i 6, 7, 8. Raz i 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8. Ok? Mam nadzieję, że będziecie ćwiczyć. Do zobaczenia.